Witam Was serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj dostałem pewne zapytanie, czy byłbym skłonny, czy miałbym ochotę i czy widziałbym się w tym, aby kandydować do przyszłego parlamentu. Nie powiem Wam oczywiście, kto mi to zaproponował, nie powiem Wam kto, gdzie, kiedy, jak, bo to absolutnie nie jest ten czas. Choć moje, że tak powiem, ideologiczne poglądy pewnie znacie i wiecie, że ja nie jestem koniunkturalistą, tylko ideowcem. A to powoduje, że raczej ten wachlarz możliwości nie jest znowu aż taki duży. Nie wiem, czy się ostatecznie zdecyduję. Oczywiście ja nie wiem również, gdybym się nawet zdecydował, czy do parlamentu się dostanę. Natomiast gdyby faktycznie tak się stało, to pierwszą rzeczą, za którą się wezmę, to za tych skurwysynów z koncernów farmaceutycznych. Posłuchajcie, to nie może być tak, że rodzice dzieci chorych na SMA muszą płacić po 9 milionów, aby mieć dostęp do leku ratującego życie, do leków ratujących życie ich dzieciom. To jest absolutny skandal, to są po prostu wielkie mafie i ktoś za to się musi prędzej czy później wziąć, raczej prędzej. Jest jeszcze wiele innych kwestii, które można poprawić, chociaż jeśli chodzi o sklepy wielkopowierzchniowe, dużo się poprawiło. Oni kiedyś całkowicie wyprowadzali pieniądze z Polski. Dziś to już nie jest tak dla nich uprzywilejowane, ale dalej jest tam wiele do zrobienia, bo nie uważam, aby była równa konkurencja między tymi gigantami a polskimi sklepikarzami. Także kto wie, co przyniesie przyszłość, ale coś jest na rzeczy. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.